Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób ja rozmnażam róże. A więc jest najlepsza moim zdaniem w tej chwili okazja, żeby wysegregować sobie te najładniejsze pędy, które nam porosły. Do ukorzeniania używam zawsze róż, których grubość nie jest mniejsza niż grubość ołówka. Okay, a więc zaczynamy. Te odłożę sobie. Następnie róże, które wybrałem na ukorzeniania, są świeże. Ścięłem je jakieś może maksymalnie piętnaście dwadzieścia minut temu. I właśnie tylko z takich świeżych odcinków róż można ukorzeniać. Te, które już są powyżej jednej godziny po ścięciu, ich ukorzenienie wynosi około pięćdziesiąt procent, nawet mniej. Najlepsze do ukorzenienia są te właśnie, które ścięliśmy last minute. Ja moje róże ukorzeniam zawsze na czterech listkach, to znaczy, że czterech oczkach, które są, a więc jeżeli na przykład róża tak jak ta, odmierzam sobie ją na zasadzie tej, że mam cztery oczka, czyli jeden listek, dwa, trzy, cztery i nad czwartym listkiem ścinam ją pod niedużym kątem w kolce. Czyli sekator musi być bardzo ostry i te wszystkie dolne listki usuwam. Okay. Z boku kolce też przycinam. Swoje zrobiły. Pokuły mnie bardzo mocno, także teraz muszę je ukarać. I dolną część, tutaj właśnie był listek, ścinam na około tak jednego centymetra przed końcem, też pod niedużym kątem, ponieważ łatwiej jest je ściąć. Są bardzo twarde i bardzo jest trudno je ściąć. Właśnie tak przygotowana jest jedna sadzonka. Następnie drugą sadzonkę też odmierzam sobie. Raz, dwa, trzy, cztery i będę odcinał Za czwartym. Ścinam pod niedużym kątem, dlatego żeby wiedzieć, że to jest górna część, ale oprócz tego, że jeżeli będziemy podlewali, to woda tutaj nie zostaje, ponieważ w środku jest miazga, jest miękka, a więc będzie zalegała woda, dopóki nie uschnie. Więc też oczyszczam z listków. Ten listek, który jest, zostawiam go tylko trzy listki. Ok. Odcinam kolce, żeby więcej nie przeszkadzały mi przede wszystkim przy. Tutaj już wcześniej uciąłem, mam ten sam kąt, także już nie muszę niczego robić. Także mam drugą. Aha, w tej sadzonce pierwszej, którą robiłem, zapomniałem sobie uciąć listki. Zostawiam tylko trzy listki i tą sadzonkę tak samo. Raz, dwa i tutaj. Ponieważ ona mi się tak rozdwoiła, a więc odcinam tą część, to pozostawię sobie. Ten mały, który jest tutaj odrost, też odcinam, odrzucam i teraz odmierzam sobie cztery listki. Raz, dwa, trzy i teraz będzie dopiero aż tutaj. Już jest mocniej wyrobiony, a więc te dwa odrzucę. Te skrócę, ponieważ do trzech, nawet do dwóch listków. Ok, oczyszczam z kolców. Tutaj właśnie jest oczko i zarazem był ostatni listek, a więc przycinam pod niedużym kątem. Ok, i jest sadzonka jest już gotowa. Ziemia, którą ukorzy-, będę używał do ukorzeniania, jest to czysty żwir, przesiany żwir, także nie mam tutaj kamyków. I od spodu jest to butelka po, ja nie, nie pamiętam, po wodzie, czy też po jakimś napoju. I ma po prostu górne pokrycie. Od dołu wywierciłem e, otworki, tak ażeby nadmiar, jeżeli będę miał nadmiar wody, po prostu miał gdzie odpłynąć. Ok. Ukorzeniacz, który używam, jest to ukorzeniacz, który służy do ukorzeniania zdrewniałych e, części roślin. Słoiczek mam oczywiście przecięty na pół. Końcówkę dokładnie Staram się opruszyć i wsadzam do pierwszego listka, który był. W moim przypadku tutaj był pierwszy listek, a więc na jakieś pięć centymetrów wsadzam do żwirku. Następnie ten jest bardzo gruba końcóweczka, bardzo ładna, a więc też daję sporą ilość ukorzeniacza i wsadzam go. Tutaj miałem właśnie listek. Mam nadzieję, że da mi się zamknąć. Tak, tylko powinienem go w tym momencie, no nic. Jeszcze raz go dam, ponieważ jest wysoki, a więc nie pozwala mi tak bardzo zamknąć pudełka. I też ten tak samo. Pierwsze podlewanie jest bardziej obfite, ponieważ zależy mi na tym, ażeby woda wypełniła luki pomiędzy różyczkami, pomiędzy końcówkami, które są, żeby nie było tam powietrza. Ale też nie przesadzam, bo ziemia powinna być wilgotna, a więc on jest suchy, także żwir wypije pozostałą część wody, reszta, mając otwory od spodu drenażowe, odpłynie. Ziemia powinna być tylko wilgotna, nie może być mokra. Jeżeli będzie mokra, no po prostu roślina nie potrzebuje myśleć o tym, że musi wytworzyć korzonki, skoro ma nadmiar wody. I po pewnym czasie po prostu będzie nam gniła. Także ziemię ja trzymam wilgotną. To znaczy, jeżeli żwirek na przykład ścisnę w dłoni, to pomiędzy tutaj palcami powinny wystąpić tylko malutkie kropelki wody. Nie, woda nie powinna przepływać. Także zamykam w tej chwili. Okay. I w ten sposób przygotowane moje sadzonki róż odstawiam w ciepłe pomieszczenie. Temperatura około dwudziestu, dwudziestu dwóch stopni i po, po, w pomieszczeniu nie stawiam na parapecie, a odstawiam w mm, takie jasne pomieszczenie, ale nie nasłonecznione, tak ażeby nie sparzyć róż. Zobaczmy, co dzieje się z moimi różyczkami, ponieważ minęło już dwa i pół, ta już przekroczyłem dwa i pół tygodnia, jak je zacząłem ukorzeniać. Okay. No.
Jak widać, mam korzonki już. A więc minęły niecałe trzy tygodnie i płucze mają już, jak widać, kolaus ładnie się wytworzył i zaczynają już budować się nowe korzonki. Zobaczmy następnego. Spójrzcie, jak pięknie narósł. Jeszcze nie wytworzył korzonków, ale bardzo ładnie już narósł mi. Okej, zobaczmy, co się dzieje tutaj. Też bardzo ładnie narósł. Nie mam jeszcze korzonków. Co prawda jest to dopiero e, trzeci tydzień się zaczął, a więc nie ma co za dużo wymagać. Widzicie, jak ładnie całość pokryta jest i stąd wypuścił sobie ładnie korzonki. Sadzonki, które mają właśnie takie korzonki, albo też tak ładnie już, jak widać tutaj bardzo ładnie już mi narosło, a więc ten też ma bardzo ładnie narośnięty. Podłoże, które teraz użyję do, już do dalszego ukorzeniania moich różyczek, jest to ziemia kompostowa, w jedna porcja, zmieszana z dwoma porcjami ziemi e, ogrodowej, normalnej. Doniczki, które używam, są około piętnastu centymetrów wysokości na dziesięć, może dziewięć centymetrów e, średnicy. Uzupełniam je jedną trzecią ziemi i właśnie różyczki, które mają już korzonki, delikatnie tylko dotykam i zasypuję ziemią.
Ziemia jest przepuszczalna, także w momencie, gdy podleję, jeszcze ją opadnie i wypełni. Drugą też około jednej trzeciej gdzieś tak <clears throat> do tej porcji. I właśnie tą różyczkę ma właśnie już zaczęła wytwarzać korzonki. Co prawda bardzo szybko, niecałe trzy tygodnie, ale wcale nie narzekam. Przeciwnie, cieszę się, ponieważ jeszcze przetrzymam jakieś dwa tygodnie w domu i wysadzę je do o już na stałe miejsca do ogrodu i przygotuję do zimowania. Tak samo postępuję z tymi, które mają już bardzo ładnie wykształcony kalus. Też delikatnie i obsypuję. Po prostu nie chcę wpychać czy coś takiego do ziemi, ponieważ zawsze można uszkodzić i w ten sposób zainfekować jakieś niepotrzebne bakterie. I teraz tak przygotowane różyczki będę podlewał. Podlewam je delikatnie, nie daję dużej ilości wody, dlatego że żeby zmusić je do wytworzenia właściwych korzonków. Jeżeli będziemy podlewali za dużo, no cóż, roślina nie potrzebuje ukorzeniać się. Okay. Ta ilość wody wystarczy mi na jakiś tydzień czasu. Gdy zacznie to już przesychać i robić się górna warstwa e, sucha, wtedy dopiero też bardzo delikatnie podleję wodą i w, za jakieś dwa tygodnie już wysadzę do ogrodu na... Nie będą to jeszcze miejsca, co prawda stałe, ale do miejsca, w których już roślina zostanie okopcowana, przykryta liśćmi, słomą i będzie gotowa do tego, ażeby przezimować.